Pytania są genialne. Pytania to podstawa każdej komunikacji. Z perspektywy twojego biznesu, pytania to jest podstawa podstaw. To fundament każdej interakcji sprzedażowej, która wpada w twoje ręce. Właściwie to fundament każdej interakcji. Partnerem odcinka jest stay group kropka p l. Stay Newsletter. Różne funkcje pytań. trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nie ma możliwości, abyś w rozmowie obył się bez pytań. I właściwie nie ma możliwości, żebyś chciał czy chciała to zrobić. Pytania pozwalają ci kwestionować rzeczy, pozwalają ci poznawać, rozwijać się i sprawdzać. Pytania to ten element naszych codziennych interakcji, który ma mnóstwo funkcji i zastosowań. Poza oczywistym, żeby utrzymać rozmowę, jest mnóstwo innych dodatkowych, których świadomość może pozwolić ci realnie wykorzystać maksymalny potencjał leżący w pytaniach. Po pierwsze, wyjdźmy z tej perspektywy, że skoro masz dwoje uszu, a jedne usta, to jest ogromna szansa na to, że coś ci podpowiada, żebyś więcej słuchał niż mówisz. Wbrew pozorom jest to bardzo logiczne. Z tego powodu, że podczas mówienia odtwarzasz jedynie to, co już wiesz. Podczas mówienia, w trakcie czasu, w którym mówisz, jest niewielka szansa na to, że dowiesz się czegoś nowego albo zrozumiesz coś nowego. Oczywiście to się sporadycznie zdarzy, że podczas mówienia myśli poukładają się w sposób wcześniej niezorganizowany i może to sprawić, że dowiesz się czegoś nowego, ale z pytaniami ułatwiasz sobie sprawę. Jeżeli na możliwość naszego ciągłego rozwoju wpływa fakt naszego wyczulenia na bodźce i wiedzę z zewnątrz, to dlaczego nie ułatwić sobie sprawy, zadając więcej pytań?
Czym zabijał legendarny potwór Bazyliszek?
Wzrokiem.
Kiedy pytasz i naprawdę interesuje cię odpowiedź na twoje pytanie, jest gigantyczna szansa, że nauczysz się czegoś nowego, poznasz nową perspektywę. Jest mnóstwo dróg, które otwierasz i którym dajesz do siebie dostęp wtedy, kiedy zadajesz pytania. Kolejną funkcją pytań jest kwestionowanie rzeczywistości, kwestionowanie statusu quo, poddawanie spraw w wątpliwość i stawianie sobie nowych mentalnych wyzwań. Zadawaj pytania kierowane ciekawością. Zadawaj pytania w szczególności wtedy, kiedy czegoś nie rozumiesz. Zadawaj pytania z intencją poznania i dowiedzenia się czegoś nowego. Umiejętność wykorzystania tak prostego mechanizmu jak pytania sprawia, że twoje możliwości poznawcze stają się nieograniczone. Pod warunkiem tego, że no, masz tego świadomość i masz tą chęć poddania się tej wiedzy, która napływa w twoim kierunku. Ponadto, jak to się mówi, nie ma głupich pytań. I rzeczywiście tak jest. Każde pytanie ma swoje konsekwencje. Najczęściej konsekwencją zadanego pytania jest reakcja na nie w formie udzielenia odpowiedzi. I oczywiście, ku potwierdzeniu powyższej teorii, głupie pytania są trudne do zdefiniowania, za to głupie odpowiedzi już bardzo proste. Zatem widzisz znowu, to wtedy, kiedy nie zadajesz pytań, a udzielasz odpowiedzi, udzielasz informacji, mówisz co myślisz, co wiesz, co ci się wydaje, że rozumiesz, to wtedy prędzej narażasz się na ocenę swojej głupoty, niż zadając pytania. Jakiekolwiek pytania.
Nie, nie umiem określić, czy to jest filet Z oceanu, czy z jakiegoś tam morza indyjskiego, czy z Indii.
Kolejną sprawą związaną z pytaniami jest kwestia kontrolowania przebiegu rozmowy. Jak to piszą w amerykańskich książkach, ten, kto zadaje pytania, kontroluje rozmowę. No i co? I to też jest prawda. Prawdą jest to dlatego, że w momencie, w którym to ty zadajesz pytania, jesteś na miejscu kierowcy. To od twojego kolejnego pytania zależy to, w którą stronę pojedziecie. Skręcasz w lewo, jeśli chcesz, skręcasz w prawo, jeśli chcesz, albo nie skręcasz w ogóle. To ty decydujesz, zadając odpowiednie pytania. I jeszcze jedna, ostatnia na dzisiaj sprawa. Skoro nie ma głupich pytań, to jednak niektórzy mawiają, że trzeba zadawać dobre pytania, żeby się czegoś dowiedzieć. Jasne, możesz zadać pytanie utrudniające odpowiedź twojemu rozmówcy. Albo tak skonstruować jego szyk, że jedyną reakcją na nie będzie nie rozumiem, możesz powtórzyć? Albo wracając, bo chodzi mi o coś innego. Nie każdemu warto zadawać pytania. To znaczy, oczywiście, że możesz to robić zawsze i wszędzie, ale zadając pytania, weź na siebie konsekwencje potencjalnej odpowiedzi. Zatem jak to jest z tym pytaniem? Podobno nie chodzi tutaj o zadawanie właściwych pytań, ale o pytanie właściwych ludzi. Zatem strzelaj swoimi pytaniami do celu, którego trafienie ma sens. Dzięki. Baw się dobrze. Dzięki za to, że tutaj jesteś. Jeżeli te treści Ci się podobają i są dla Ciebie przydatne, to opowiedz nam o tym w komentarzu pod tym filmem. Jeżeli chcesz, to możesz go oczywiście udostępnić swoim znajomym czy na swoich mediach społecznościowych. Wszystkie takie udostępnienia będziemy oznaczać na naszym Instagramie StayMaciej. Pamiętaj też o tym, żeby polajkować ten film i zasubskrybować nasz kanał. Algorytmy to lubią, no a ja lubię to jeszcze bardziej. STAY Newsletter. Przed użyciem zapoznaj się z treścią całego odcinka oraz w razie wątpliwości zapoznaj się z instrukcją wideo, do której link znajdziesz w opisie filmu. Przed wprowadzeniem zmian, do których może zainspirować Cię niniejszy materiał, skonsultuj się ze swoim wnętrzem i sprawdź, czy na pewno tego chcesz, gdyż każda zmiana zagraża Twojemu bieżącemu życiu i może ujawnić obszary do poprawy.